W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ten Jaguar był rozbity.
No jak to przecież stoi? Przy tym tylko szofer jeździ, kamerzysta.
No, ale jest dziewiętnasty rok.
No i co?
No i szofer go rozbił, już go nie naprawiłeś.
Czemu nie?
No nie, już był tak rozbity, po prostu pół przodu nie miał. Dobrze się ci nic nie stało.
Ale, ty, ale czemu go nie?
Obrotek, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie. Płynę dalej widmo grom, niczym kurwa hell, hellboy, boy, boy, hellboy.
Ty.
To jest on, to jest on. Co jest?
Marek! Marek!
Idź stąd!
Jezu Chryste, on się tutaj, ile on się tutaj szczai w tym lesie, Marek?
Dwa dni, trzy. O co chodzi? Masz jakieś narzędzia, żeby coś z nim zrobić ewentualnie, czy nie, mam uciekać stąd?
Jezu Chryste. Nie, no dobra, stój, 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 stój.
Dobra, weź wstań, co, co jest, o co chodzi?
Z przyszłości przybywam. Budowałem wehikuł czasu.
Ale no człowieku, ty tutaj dwa dni się kręcisz, nie? A to jest teren prywatny mój, nie można tutaj wchodzić.
Mam ważną informację do przekazania. Chodźcie do domu, chodźcie, opowiem wam.
Nie, do, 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 do domu nie.
Ale czemu nie?
Y, o co chodzi? Czemu ty tutaj jesteś w lesie?
Będzie apokalipsa.
Jaka apokalipsa?
Normalnie przyjdą, zabiją cię.
Ty, ty normalny jesteś?
Ja w tym domu mieszkałem, ja ten dom znam.
Ta i, i co jeszcze?
No normalnie mogę ci pokazać.
Eee, o co chodzi?
No mogę ci pokazać, jak ten dom wygląda wszystko, bo ja kiedyś tutaj mieszkałem.
Ale dobra, dobra, zacznijmy, zacznijmy od początku, bo nie rozumiem ciebie, człowieku. Od trzech dni po lesie chodzisz, nie wiem, kim ty w ogóle jesteś, czaimy się na ciebie. Teraz mi przychodzisz tutaj jakieś głupoty gada, zacznijmy od początku. Po co jesteś, po co byłeś w lesie do cholery?
Bo ty ma...
Po co?
Bo, ci... bo poluję na was, bo macie duże zasięgi, nagrywacie głupoty.
No, no dobra, to... To nie mogłeś napisać do mnie normalnie?
No nie.
No dobra, mów dalej. I co w związku z tym, że, że gadamy teraz?
Chcę wam przekazać ważną informację, chodźcie do domu.
Jaką ważną informację?
Z przyszłości.
I chcesz wejść do mojego domu w tym momencie?
Tak, chcę ci udowodnić, że tutaj mieszkałem. Kiedyś kupiłem ten dom.
Na pewno.
Tak, chodźcie, chodźcie.
Eee, wpuszczamy go? W sumie i tak dużo osób wpuszcza.
Nie wiem, Marek, ja, ja bym go nie wpuszczał, on jest jakiś psychiczny.
Trochę psychol, ale no co się może stać? Może będzie śmiesznie.
No chodźcie, nie bójcie się.
Wiesz, ja lubię śmiesznych ludzi.
Nie wiem, ja się boję trochę. Jesteś pewny?
No masz ten pistolet przecież. No, najwyżej sobie poradzimy z nim jakoś. No dobra, to chodź. Tak, no może ja po prostu bym sobie to wszystko spisał. Bo nie uważam, że twoja historia jest głupia. Twoja historia jest jak najbardziej ciekawa, chętnie cię wysłucham, przeanalizujemy razem. No bo wiesz, wszystko może się zdarzyć, także zacznijmy od początku. Z którego ty tam roku byłeś?
dwa tysiące czterdzieści.
dwa tysiące czterdziesty rok. Ile masz lat?
czterdzieści sześć.
Masz czterdzieści sześć lat.
Tak, bo wynaleźli taki lek, po którym się nie starzejesz.
Aha. I chcesz mi powiedzieć, że mając w dwa tysiące czterdziestym roku czterdzieści sześć lat, u nas w dziewiętnastym roku wyglądasz identycznie.
Tak.
Czyli nie zmienia się zupełnie, przechodząc przez wehikuł czasu. W ogóle skąd to, to wehikuł czasu masz?
Nie. No tutaj było budowane.
Chcesz mi powiedzieć, że u mnie na chacie było wehikuł?
Tak, bo ty mi dom sprzedałeś.
Ja ci dom sprzedałem?
Tak.
Jak to?
No ty tego jeszcze nie wiesz, bo ja z przyszłości przybywam.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Jak ja ci sprzedałem ten dom? Kiedy ci sprzedałem ten dom?
W dwa tysiące trzydziestym piątym roku.
trzydziesty piąty rok i sprzedałem ci dom. Dobra, i, ale jakim cudem to się stało?
Tak.
Jak ja jestem w tym momencie przekonany, że ja nie mogę sprzedać tego domu, bo jestem tak mocno do niego przywiązany. Bankrutowałem czy co?
Nie, po prostu chciałeś się go pozbyć.
Dobra, za ile poszedł?
dwanaście i pół miliona, ale...
Przecież to nie jest tyle warte.
No ale na ten y, po prostu y, złotówka straciła wartość i y, obecnie to było z dwa miliony.
dwanaście i pół miliona. W trzydziestym piątym roku kupiłeś ode mnie chatę z dwanaście i pół miliona i tam było Wehikuł czasu.
Tak. Tak. Tak.
I przez pięć lat mieszkałeś w tym domu.
Tak. Wiem, wiem wszystko, wiem, które co jest pomieszczenie. Mogę ci pokazać.
No dobra, to, to, to zaraz to oczywiście zweryfikuję, bo wiesz, to tutaj informacje bez żadnego podważania są gówno warte. Kurde, ale mi głowę zniszczyłeś tym. Ma, masz jakie, jakąś rodzinę? Gdzie, gdzie jest twoja rodzina?
Była apokalipsa. Mogę tylko ją powstrzymać ja.
Apokalipsa? Ale i jaka apokalipsa?
Bomba wybuchła, yy, zniszczyła dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludności i tylko ja przeżyłem.
I kiedy to było?
W dwa tysiące czterdziestym roku.
dwa tysiące czterdziesty rok. Chcesz mi powiedzieć, że była apokalipsa i bomba wybuchła?
Tak, dlatego tutaj przybywam, żeby to powstrzymać.
I ty wiesz, jak powstrzymać?
Tak, wiem.
Dobra. Nie chce mi się w to wierzyć, sorry. Nie wierzę w to, że w czterdziestym roku była jakaś apokalipsa, nie wierzę w to, że sprzedałem ci chatę za dwanaście i pół miliona i nie uwierzę w to, że złotówka aż tak spadała na wartości.
To uwierz, chodź ci pokażę dom.
Są jakieś pomieszczenia, których tutaj nikt nie widział na filmach?
No są.
Dobra, możemy to sprawdzić. Okej, i gdzieś tutaj było wehikuł czasu, dzięki któremu przetransportowałeś się z czterdziestego do dziewiętnastego roku.
Tak.
Tak. I jak to wyglądało?
Tutaj była...
Gdzie, gdzie to było? Tu, tu, tu i...
Tutaj stała. To była piątka.
Jaka piątka?
No zostawiłeś mi, jak sprzedałeś dom.
Wehi... Ale jak? Jaka piątka?
No a piątka z fioletowym wnętrzem.
Samochód?
Tak, zostawiłeś mi ją, przerobiłem ją.
Na wehikuł czasu przerobiłeś samochód.
Na wehikuł czasu, tak.
A jakie ona miała blachy?
No K R.
A dalej?
Nie pamiętam teraz.
I chcesz mi powiedzieć, że przerobiłeś samochód na wehikuł czasu, postawiłeś go tutaj.
Tak.
O cholera. Jak działało to wehikuł czasu? Wsiadałeś i dalej nagle jesteś?
No wsiadałeś?
A czemu w tym momencie nie ma tego wehikułu czasu?
No bo y, przeniosłem się w czasie.
A możesz wrócić jakoś, czy?
No y, nie za bardzo, bo muszę powstrzymać apokalipsę.
Okej. Dobra, e, już wiem, jak wyglądało wehikuł czasu. To po prostu był samochód Audi A pięć, które znacie z filmów. Nie mówię, że to jest...
Marek, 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 Marek. Marek, chodź, chodź na słówko, chodź na słówko.
Co?
Ten typek jest jakiś chory psychicznie.
No wiem, ale to już się trzyma kupy.
Jak się trzyma kupy?
Znaczy, nie pogubił się w faktach ani nic, tak? Ja go dalej zamierzam przesłuchać.
Może miał wersję jakąś przygotowaną.
Słuchaj, jakieś pomieszczenie, którego nigdy, ale to przenigdy nie było na filmie.
No jest dużo takich pomieszczeń.
Chodźcie, wam pokażę. Chodźcie, tam było studio do nagrań.
Gdzie było studio?
Gdzie?
No na dole.
A będziesz potrafił dokładnie opisać to studio?
Tak, chodźcie, chodźcie.
<clears throat>
To studio dopiero powstaje.
No, mamy w planach zrobienie studia, ale jeszcze nikomu nie mówiliśmy o tym, to o tym wiem tylko ja, ty i ochroniarz.
Odtąd zaczynało się studio. Odtąd zaczynało się studio. Ale jak mi
Ochroniarz, no i szofer.
Szofer.
sprzedałeś ten dom, to te studio było.
Było?
Tak.
A jak ono wyglądało?
No odtąd się zaczynało.
Bo...
Tutaj była taka kanapa, sprzęt cały do nagrania. Nie wiem jak...
Dobra, czekaj, ja, ja to sprawdzę, ja to sprawdzę, czekaj, czekaj. Chodź, muszę, poczekaj chwilę na nas i ja muszę zadzwonić, ja muszę zadzwonić do kogoś. Chodź, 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 chodź. Zadzwonię do ochroniarza i do szofera, czy nie puścili nikomu żadnej informacji odnośnie studia. Dobra, ja zadzwonię do ochroniarza, spytam się, czy komukolwiek mówił o tym studio. To tylko oni wiedzieli, nie?
Halo, halo?
Halo?
No siema, powiedz mi na szybko, czy ty komukolwiek mówiłeś o tym, że studio powstaje w piwnicy?
Halo? Nie, ja nikomu nic nie mówiłem.
Na pewno nikomu nie mówiłeś, bo to bardzo ważne.
Na sto procent, na sto procent nikomu nic nie mówiłem.
Okej, okej, dobra, dobra, tyle chciałem wiedzieć.
Tajemnica. No, dobra.
To mi miłego dnia, siema.
No hej.
I dalej szofer.
Ale co myślisz, że serio? To jest naprawdę? No, wątpię.
No, sprawdzę, tak?
Na pewno powiedzieli.
Zadzwonię, sprawdzę.
No, halo?
Yy, no, siema, szofer. Yy, słuchaj, powiedz mi, czy ty komukolwiek mówiłeś yy, o tym, że studio powstaje yy, w piwnicy?
No nie, po co miałbym mówić?
Nikomu na pewno nie mówiłeś?
No nie, nie, nie. Ja o tym już zapomniałem dawno.
Dobra.
Marek, Marek!
Dobra, okej, okej, dzięki. Dobra, to siema, tyle chciałem wiedzieć.
Trzeba powstrzymać apokalipsę, chodź ci pokażę ten dom. Chodź.
Co?
No chodź ci pokażę resztę domu.
Gdzie teraz?
Do góry chodź.
A czekaj chwilę, a to by się trzymało kupy. Chociaż jeszcze tam był ten. Twój ojciec mógł wiedzieć, ale on chyba nikomu by nie powiedział.
No chodźcie, chodźcie.
Nie ma szans, bo, bo twój ojciec nie gada z nikim takim, nie?
No wątpię. Nie.
Nie powiedziałby.
Chodź ci pokażę.
No.
Tutaj była sypialnia z garderobą, tu łazienka, tu sypialnia i tutaj y, druga sypialnia.
Tak?
Każda ma swoje garderobę.
A gdzie jest największa garderoba?
Tutaj, w sypialni oczywiście. Plus tutaj jest jeszcze łazienka.
Łazienka, która jest większa?
Tutaj jest największa łazienka.
A jaki kolor ma ta łazienka?
Yy, takie płytki z drewna były takie jakby wyglądały, panele takie.
A tamta?
A tamta taka niebieskawa coś. Co, nie wierzysz mi dalej?
O cholera.
Marek, słuchaj, ja muszę zostać twoim służącym, ja nie mam gdzie mieszkać.
O cholera.
Zgadzasz się na to?
Ale to ty w trzydziestym piątym kupisz ten dom?
Tak. Ja teraz nie mam gdzie mieszkać.
Ale to nie masz gdzie mieszkać, ale czekaj.
No bo to był mój dom, nie mam teraz...
Ale czekaj, ty mi chcesz mi powiedzieć, że w dziewiętnastym roku dorobiłeś się w ten sposób, że zostałeś moim służącym i się znamy y, przez szesnaście lat i ty ode mnie po szesnastu latach kupujesz dom?
Ja zmieniam rzeczywistość.
Znaczy, czyli wcale tak nie było, nie byłeś moim służącym?
Nie byłem. Teraz chcę być, bo się cofnąłem w czasie i nie mam co ze sobą zrobić. Muszę gdzieś mieszkać.
Okej, okej, dobra, to...
Powstrzymamy apokalipsę.
Jeżeli rzeczywiście to jest prawda, jeżeli rzeczywiście to jest prawda, wszystko wskazuje na to, że to jest prawda, bo tam w tych garderobach nikt nie wiedział, oni nie puścili żadnej informacji o żadnym studio. Ty masz rację, ty mówisz prawdę.
Chodź, ustalimy plan działania. Powstrzymamy to.
Marek, chodź na chwilę na słówko.
Czekaj, jeszcze pogadam chwilę z tym. Pewnie wiesz, kto to jest w przyszłości. Co?
Marek, to jest jakiś psychol.
No co ty?
No to jest psychol.
Wiesz, jakie on ma informacje? On ma informacje o całej przyszłości.
No jakie? Przecież to jakiś psychol jest.
O całej przyszłości. Nie, to nie jest psychol.
To jest psychol, Marek.
No co ty? Kto wiedział o garderobach? Kto wiedział o studio?
No, szofer, szofer, szofer.
Nikt. Nikt. Nikt nie mógł sprzedać informacji. Sprzo- Pytałem się, czy sprzedali informacje. Nikt nie sprzedał żadnych informacji. On wie wszystko. Czy ktokolwiek wiedział o garderobach?
Ale posłuchaj, posłuchaj, są trzy takie same, cztery takie same domy.
Nikt. Nikt.
Mógł znać rozmieszczenie.
Ale o studio by nie wiedział. Dobra, może sprawdzimy jeszcze go inaczej.
Jak?
Pokażę, co jest na zewnątrz. Co było i co będzie.
No ale to jak to sprawdzisz?
Jeszcze się zastanowię. Daj mi chwilę, sprawdzę to dokładnie. Jeżeli on na sto procent ma rację, to ocalimy świat. Jesteśmy w stanie ocalić świat przed bombą.
Tak, przed dupą, kurwa.
Jesteśmy w stanie ocalić miliardy ludzi.
Jesteś chory, Marek.
Nie jestem chory.
Chodźcie, pokażę wam, co jeszcze na zewnątrz jest.
No właśnie chciałem to zrobić. Tylko czekaj, yy, napiję się czegoś.
Chodźcie, chodźcie.
Chcesz coś?
Nie, nie, dzięki. Chodź, najpierw pokażę.
Dobra. Nie, dobra, poczekaj chwilę.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ten Jaguar był rozbity.
No jak to przecież stoi? Przy tym tylko szofer jeździ, kamerzysta.
No, ale jest dziewiętnasty rok.
No i co?
No i szofer go rozbił. Już go nie naprawiłeś.
Czemu nie?
No nie, już był tak rozbity, po prostu pół przodu nie miał. Dobrze, że się ci nic nie stało.
Ale, ale czemu go nie naprawiałem?
No bo się nie opłacało. Kupiłeś sobie po prostu nowy.
Ale nie, no to, to bez sensu. Ale co, co całkowicie przy przodu nie było?
On tam stał rozbity. Tak, on tam stał rozbity. Tutaj była normalnie droga. Jestem zdziwiony.
A pamiętasz, gdzie on się rozwalił, szofer?
Nie, nie pamiętam tego.
O cholera. To ja nie mogę dawać tego samochodu szoferowi.
Dobra. Dobra, chodźcie, pojedziemy. Pokażę wam, gdzie jeszcze kiedyś mieszkałem.
No okej, to dawaj.
Ale gdzie jedziemy?
No chodźcie, pokażę wam.
No jedź za nim po prostu, chodź. No dawaj, no, on ma ważne rzeczy do przekazania, chodź.
No to jest to osiedle, na którym mieszkałem. Jeszcze nie powstało.
I co? No budują się, no i zostanie skończone, to raczej oczywiste.
Tak, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku mieszkałem tutaj.
I jak to wyglądało? Fajnie było? Fajnie się mieszkało?
No fajnie, fajnie, ale wolałem kupić twój dom.
I później kupiłeś, później kupiłeś moją chatę.
Tak, bo mi się podobała, jak oglądałem twoje filmiki.
Rozumiem. Nie wierzę w to, że ja sprzedam chatę. Szkoda mi tego domu trochę, ale no skoro taka przyszłość nas czeka, no to trudno.
Marek, ty serio w to wierzysz?
No kurde, wierzę w to.
Słuchaj,
Będę musiał jak najlepiej teraz wykorzystać tą chatę, bo powiem ci, że mocno się do niej przywiązałem. Nie chciałbym jej sprzedawać, ale skoro taka przyszłość nas czeka, no to trudno, ja się z tym jakoś pogodzę. No życzę ci w każdym razie miłego mieszkania tam.
słuchaj, zgodzisz się, że został twoim służącym? Będziesz bohaterem.
Słuchaj, no możemy pogadać jeszcze jutro. Wpadniesz do, do mnie jutro, bo ja jeszcze dzisiaj mam kilka...
A gdzie mam teraz mieszkać?
Dobra, no to chodź z nami, um, jutro sobie porozmawiamy o tym wszystkim dokładniej, bo temat ciekawy, nie? To rzeczywiście możemy świat uratować tak naprawdę, jak, jak tylko chcemy.
Dobra. Okej.
Ja mam dzisiaj kilka rzeczy do załatwienia.
Mówię ci, będziesz bohaterem.
Dobra, to o tym wszystkim pogadamy jutro. Pomyślimy, przedstawimy to ludziom, e, może ludzie też jakieś pomysły będą, będą mieli, bo wiesz, że tutaj ogromny zasięg jest. No a ja dzisiaj mm, jestem zajęty już, nie? Ale chodź z nami, możesz się przekimać na chacie.
Dobra, okej. Okej.
Ty, Marek, skończyć ten film?
Co?
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby go w ogóle publikować.
Jak to nie?
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, trudno mi w to uwierzyć, wiesz?
Przedstawił chyba sensowne fakty, wszystko trzyma się kupy. Wiedział o studiu.
No trzyma się kupy, no ale dziwne to jest wszystko, nie?
Przyprowadził nas tutaj. Skąd on mógł wiedzieć, że...
Nie, może wcześniej, nie wiem, no.
Nie, to jest zbyt możliwe. To jest zbyt bardzo możliwe.
No mówię prawdę.
Ja wierzę w to. A ty?
A ty, kamerzysta?
Nie wiem, trudno mi jest powiedzieć.
Znaczy nie wierzę w to w stu procentach. Wierzę w to. Nie wiem, co po prostu powiedzieć. Jak chcesz, kamerzysta. Ja zamierzam uratować świat przed apokalipsą w czterdziestym roku. Będę bohaterem.
Chcesz kończyć ten film, czy co?
No jedziemy.
Gdzie?
No chodź.
Kończymy film, tak?
Tak.
To zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Nie wiem, co kurczę o tym myśleć, masakra.